Jest rok 1964. Martin Luther King otrzymuje pokojową Nagrodę Nobla. Leonid Breżniew zostaje pierwszym sekretarzem KC PZPR. Francja i Wielka Brytania podejmują decyzję o budowie kanału La Manche, a Rolling Stonesi wydają debiutancką płytę. Telewizja Polska emituje pierwszy odcinek serialu Bonanza, zaś w Złotoryi swoje podwoje otwiera szkoła podstawowa numer 3. W Złotoryi na początku lat 60. w dwóch istniejących szkołach na jedną izbę lekcyjną przypada blisko 70 uczniów. Nauka odbywa się na zmiany. Tak jest w wielu polskich miastach. Rusza więc ogólnokrajowy program 1000 szkół na tysiąclecie Polski. Nasza szkoła powstaje ze składek społecznych, a zobowiązuje się ją wybudować Zakład Górniczy Lena, który stanie się zakładem opiekuńczym i będzie wspierać Trójkę przez kolejnych 40 lat. Stanowisko dyrektora szkoły obejmuje pan Kazimierz Kalwaj. Łatwo nie było. Z kronik wiemy, że w ostatnich dniach sierpnia 1964 roku już tylko na budowie zastać można było przyszłego kierownika Kazimierza Kalwaja i jego zastępczynię Anielę Lasoń. Gorączkowo krzątali się po budynku, wyszukując dostrzegalne dla nich usterki, możliwe jeszcze do usunięcia. 25 sierpnia miało się odbyć pierwsze posiedzenie Rady Pedagogicznej. Niestety nie dane było odbyć spotkania w pięknym, na pozór gotowym obiekcie, gdyż komisja wykryła mnóstwo rażących usterek, co bardzo zdenerwowało inwestorów i kategorycznie nakazali opuszczenie budynku. Nie pomogły prośby inspektora szkolnego, kierownika szkoły, a także członkiń Rady Pedagogicznej. Sytuację uratowała pani Halina Sobota, która zaprosiła wszystkich do swojego ogródka przy ulicy Wilczej i tam przeprowadzono pierwszą radę pedagogiczną. Uroczyste otwarcie szkoły odbyło się więc nie 1, ale 11 września 1964 roku. Podobnie jak ośmiu innym szkołom w województwie, nadano jej imię Aleksandra Zawadzkiego. Za to jako jedyna została wpisana na listę szkół pomników Tysiąclecia Państwa Polskiego. Naukę rozpoczęło 716 uczniów w 19 izbach lekcyjnych i jednej sali gimnastycznej. W jednej klasie uczyło się średnio 36 uczniów.
Zatrudniono 22 nauczycieli. Grono nauczycielskie było sfeminizowane. Oprócz kierownika szkoły pracował jeszcze tylko jeden mężczyzna, Zdzisław Kułaga, nazywany Rodzynkiem. Średnia wieku nauczycieli wynosiła 25 lat. Najmłodsi mieli 20 lat. Najstarsi byli po trzydziestce.
Pierwsze wpisy z kronik szkolnych były pełne entuzjazmu.
Sporo mieliśmy zapału do tworzenia jutra w naszym cacku. Wszyscy. O 7:30, niezmiennie, zapełniać się zaczynały szatnie, korytarze, klasy. Jak w każdej szkole, ci pilniejsi powtarzali niedokładnie opanowany materiał, słabsi potajemnie, byle tylko ustrzec się przed okiem nauczyciela, odpisywali lub kończyli zadania domowe, inni jeszcze wymyślali zabawy, które tylko dzieci w swojej świeżej i bogatej wyobraźni mogą stworzyć. Nauczyciele z dziennikami pod pachą krążyli wśród tej przepełnionej energią dziatwy, obdarzając ją uśmiechami, to znów karcąc spojrzeniami. O obowiązku uporczywie przypominał dzwonek. W pokoju nauczycielskim też było gwarno. Zawsze tu głośno denerwowano się i głośno wyrażano radości, także zwykłe, codzienne, nauczycielskie. Uśmiechano się do siebie, obdarzano komplementami. Młodzi radzili się starszych stażem. Zawsze można tu było znaleźć odprężenie w przerwach między wysiłkiem. I zawsze serdeczność. Zazdroszczono jej nam podobno w powiecie. A my po prostu lubiliśmy się bardzo.
W roku 1965 nowym kierownikiem szkoły została pani Barbara Górzańska, która od pierwszych dni energicznie zabrała się do pracy. Tak wspomina ten czas.
Na jesieni pojawiało się w szatni szkolnej dużo myszy. Jeden z rodziców poradził, aby sprowadzić jeże. Były dwa, pani Bronia Słomkowa karmiła je mlekiem i myszy wyniosły się. Pamiętam, że słyszałam ich tupanie w nocy, gdy siedziałam nad podziałem godzin. Nieraz siedziałam do rana przy tablicy z kołkami, którą oświetlała stuwatowa żarówka zamontowana przez pana Słomkę. Szkoła pracowała wtedy na trzy zmiany.
W budynku przy Wilczej do roku 1970 zajęcia miała także zasadnicza szkoła zawodowa. Było około 1450 uczniów, pracowało się także w soboty. Pani dyrektor szczególny nacisk położyła na pracę wychowawczą wśród młodzieży, a co za tym idzie, poprawę dyscypliny. Wypracowano własny system karania i nagradzania uczniów. W pierwszych latach zorganizowano wiele uroczystości i spotkań zgodnie z zasadą: przeżywanie to najwłaściwsza metoda poznawania świata. W kronice z 1969 roku zanotowano: Zorganizowano i przeprowadzono stary polski obyczaj powitania wiosny, zwany topieniem Marzanny, kukły obrazującej złą zimę. Odbył się sąd nad Marzanną. Po wysłuchaniu świadków sąd postanowił ukarać złą zimę, Marzannę.
Za odmrożone uszy i nosy, za częste wypadki na ślizgawkach, za panoszenie się grypy w Hongkong, za wypadki na drogach, za zamarznięte, głodujące zwierzęta i ptaki.
Za wszystkie wyrządzone szkody skazujemy wyżej oskarżoną na chłostę, spalenie i utopienie w rzece.
Najważniejszym zadaniem, jakie wysunęli wszyscy nauczyciele od samego początku istnienia szkoły, było nie tylko osiąganie wysokich wyników dydaktycznych, lecz także tworzenie własnej tradycji, budzenie w uczniach poczucia dumy z pięknej, nowoczesnej szkoły, rozwijanie pasji i zainteresowań. Powstała pracownia geograficzna, gabinet biologiczny, pracownia fizyczno-chemiczna, pracownia historyczna i pracownia muzyczna. Szkoła się zmieniała, piękniała, nauczyciele pękali z dumy, uczniowie osiągali liczne sukcesy i psocili. W końcu lat 60. i w latach 70. czasy były trudne i wymagały wyrzeczeń. Grono pedagogiczne było młode, ambitne i chętne do trudnej pracy, a było jej wiele. Nauczyciele pracowali 6 dni w tygodniu, a często sadzili drzewa i krzewy w niedzielę. W szkole działał chór składający się z około 120 osób i zespół gitarzystów. Uczniowie odnosili liczne sukcesy w przeglądach chórów i zespołów artystycznych o randze nawet międzywojewódzkiej. Niezależnie od ustroju i nazwiska patrona, szkoła wypracowała metody i formy pracy aktualne do dziś. Stworzono jednolity system wychowawczy i rozwijano samorządność uczniów. Nauczyciele prowadzili dla uczniów różne zajęcia: kółko dziewiarskie, fotograficzne, drużynę harcerską.
Szkoła zdobyła w powiecie miano szkoły wiodącej, której zadaniem było testowanie nowych metod wychowawczych, a w roku 1976 tytuł najbardziej usportowionej szkoły województwa legnickiego. W następnych latach szkołą kierowali kolejno pan Zbigniew Wróblewski, pani Danuta Sosa, pan Leszek Łukaszewski, a obecnie pani Danuta Boroch. Każdy nadał szkole własny sznyt. Główną ideą było wspieranie wszelkich inicjatyw wychodzących od nauczycieli i ich rozwijanie, bo każdy miał nosa do czego innego i swój zawód wykonywał z pasją. Stawiali czoła kolejnym wyzwaniom, jakimi było zapewnienie bezpiecznych i komfortowych warunków pracy w szkole, możliwość prowadzenia dodatkowych zajęć czy doskonalenie kadry pedagogicznej. W latach 80. grono pedagogiczne liczyło już 39 osób. W związku z rozbudową osiedla przy ulicy Słowackiego pracowano na pełne dwie zmiany, także w soboty, bo po paru latach było już ponad 1000 uczniów. Trójka miała już wypracowany swój model funkcjonowania, inny niż pozostałe szkoły w mieście. Był to model otwarty na celebrację różnych imprez i uroczystości z kalendarza imprez państwowych i lokalnych. Szkoła tętniła życiem, organizowano spotkania klasowe, ogólnoszkolne, wycieczki, uczestniczono w życiu miasta. Funkcjonowała świetlica i kuchnia z obiadami za odpłatnością, serwowano także okresowo mleko. W 1990 roku podjęto decyzję o rozbudowie szkoły. 5 lat później, po oddaniu nowego skrzydła, powstał problem z brakiem części rekreacyjnej. Zostanie on rozwiązany 9 lat później, kiedy w 2004 roku nastąpi otwarcie hali sportowej Tęcza. W latach 90. nauka odbywała się nadal na dwie zmiany przez 5 dni w tygodniu, a dydaktyczne pensum nauczycieli wynosiło 18 godzin tygodniowo. Rok szkolny podzielony był na dwa okresy klasyfikacyjne. Do szkoły uczęszczało 1200 uczniów, zgrupowanych w czterech oddziałach każdego rocznika, a jeden nawet w pięciu. W szkole powstała pierwsza pracownia komputerowa ze środków ministerialnych.
Kolejne reformy oświatowe wprowadziły egzaminy zewnętrzne. Najpierw dla klas ósmych, potem także szóstych. W nowym skrzydle powstaje gimnazjum numer 2. Uczniowie osiągają dobre wyniki w nauce. Szkoła ma wielu laureatów, a absolwenci w szkołach średnich wyróżniają się wieloma umiejętnościami. Trójka zdobywa kolejny tytuł, tym razem najbardziej uplastycznionej szkoły w województwie legnickim. Po roku 2000 przeprowadzono inwestycje na dużą skalę, między innymi termomodernizację szkoły, remont toalet i doprowadzenie do nich ciepłej wody, zmianę systemu ogrzewania i podłączenie obiektu do kotłowni miejskiej, adaptację parteru szkoły na sześciooddziałowe przedszkole, czy wyposażenie placówki w 11 kamer, co na owe czasy było niezwykle nowatorskim sposobem monitorowania bezpieczeństwa na terenie szkoły. Rok po wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej szkołą partnerską Trójki stała się Ernst Ritschel Grundschule z Pulsnitz w niemieckiej Saksonii. Wzajemna wymiana uczniowska 30-osobowej grupy trzecioklasistów ze Złotoryi i 30-osobowej grupy czwartoklasistów z Pulsnitz dokonywała się dwa razy do roku. Od roku 2013 rozszerzona została współpraca o coroczne współzawodnictwo sportowe. Oprócz kontaktów między uczniami prowadzona była wymiana doświadczeń pomiędzy kadrami pedagogicznymi obu szkół. Kontakty ze szkołą w Pulsnitz trwały nieprzerwanie do wybuchu pandemii w 2020 roku. Od 1991 roku Trójka nie posiadała patrona po zrzuceniu z cokołu poprzedniego, Aleksandra Zawadzkiego. W 2007 roku, po rozstrzygnięciu plebiscytu, nasza szkoła otrzymała imię Henryka Brodatego. W latach 2005-2014 Trójka uzyskała liczne certyfikaty: Szkoła przyjazna środowisku, Szkoła przyjacielem ptaków, Szkoła przyjazna lasom, Szkoła bez przemocy oraz prestiżowy certyfikat Szkoła z klasą. W maju 2016 roku Rada Miejska Złotoryi zadecydowała o połączeniu Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Henryka Brodatego oraz Gimnazjum imienia Walentina Trocendorfa, otwierając tym samym nowy rozdział złotoryjskiej oświaty. Po roku funkcjonowania Zespołu Szkół Miejskich przyszła kolejna reforma systemu oświaty i zaczęło się wygaszanie gimnazjów oraz powrót do ośmioletniej szkoły podstawowej.
Trójka znowu przechodziła zmiany, małe i wielkie remonty. Dzięki projektom unijnym zmodernizowane zostały pracownie informatyczne, wyremontowana sala gimnastyczna oraz utworzone strefy odpoczynku dla dzieci. Rządowe programy Aktywna Tablica i Laboratoria Przyszłości pomogły wyposażyć szkołę w nowoczesne pomocy dydaktyczne oraz sprzęt komputerowy w każdej sali dydaktycznej i świetlicy. A dzięki programowi Posiłek w domu i szkole szkolna stołówka stała się estetyczna i funkcjonalna. Pozyskane środki z Fundacji KGHM wpłynęły na powstanie nowoczesnego laboratorium do nauki fizyki i chemii. Największą jednak inwestycją była termomodernizacja budynków w roku szkolnym 2022-2023, dzięki której szkoła zyskała nowe elewacje, okna, wejścia, oświetlenie i ogrzewanie. Stała się także proekologiczna dzięki panelom fotowoltaicznym na dachach obu budynków. Uczniowie Trójki w ramach trzech programów Erasmus+ jeździli po Europie, jak również gościli w naszej szkole młodzież z Włoch, Niemiec, Anglii, Grecji, Irlandii, Hiszpanii i Chorwacji. Kontynuowana była także współpraca z Ernst Ritschel, Grundschule Pulsnitz oraz szkołą podstawową Mirowa w Mimoniu. Obecna kadra pedagogiczna Trójki nie tylko kształci uczniów na wysokim poziomie, ale także tworzy warunki do rozwijania ich zainteresowań, pasji oraz osobowości. W ramach środków zewnętrznych od lat młodzież korzysta z bogatej oferty zajęć dodatkowych, warsztatów i wycieczek. Podejmowane są inicjatywy związane z obchodami świąt narodowych i kultywowanie tradycji szkoły czy włączanie się do obchodów Dni Złotoryi, gdzie nasi uczniowie stanowią silną reprezentację w historycznej części korowodu. W 2018 roku w Trójce hucznie obchodzono stulecie odzyskania niepodległości przez Polskę. W ramach projektu edukacyjnego Godność, Wolność, Niepodległość wydana została przez szkołę książka Ocalić od zapomnienia, a trwałym śladem obchodów stulecia jest pomnik Orła Białego stojący przed szkołą. Tak jak kiedyś, tak teraz, bardzo ważnym elementem działalności szkoły jest kształtowanie charakteru i systemu wartości uczniów. Prężnie działa szkolne koło wolontariatu, które organizuje liczne akcje charytatywne na rzecz osób potrzebujących, cierpiących w chorobie czy bezdomnych zwierząt. W takich akcjach jak Góra Grosza, Szlachetna Paczka, Ile waży Święty Mikołaj czy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uczymy nasze dzieci i młodzież empatii i człowieczeństwa.
Dzisiaj złotoryjska Trójka to marka. Dzięki nauczycielom zaangażowanym i oddanym swojej pracy cieszy się uznaniem i dobrą opinią. Nie bez znaczenia jest fakt, że uczniowie kończący szkołę uzyskują wysokie wyniki na egzaminach zewnętrznych, co daje szkole pod tym względem czołowe miejsce w województwie. 60 lat to z jednej strony kawał czasu, w którym tyle się działo, tyle rzeczy się dokonało, a z drugiej strony to krótka chwila, która tak szybko minęła i pozostały po niej tylko wspomnienia.